Di Spagna sono la bella, regina son dell'amor, tutti dicono stella, stella di vivo splendor. Di Spagna sono la bella, regina son dell'amor, tutti dicono stella, stella di vivo splendor.
Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat niech żyją nam. Jak wy błyszczycie w blasku słońca. To dla was nasi kochani przyszło zaśpiewać dzisiaj nam. Serce wam w pieśni oddamy, bo taki piękny to stan. Bo dla was nasi kochani przyszło zaśpiewać dzisiaj nam. Bo w Świnoujściu wam w sercach zagramy i nikt nie będzie tu sam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat niech żyją nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat niech żyją nam. Mirosław Niewiadomski, Kordian Kacperski
i Bartosz Kuczyk.
Quando sei lontana sogno l'orizzonte, mancan le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su le finestre mostra tu il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada.
Tu sei
Quando sei lontana sogno l'orizzonte, mancan le parole. Io sì lo so che sei con me, con me, tu mia luna, tu sei che con me. Io sono e tu sei che con me, con me, con me, con me.
Mirosław Niewiadomski, Kordian Kacperski
i Bartosz Kuczyk.
Mirosław Niewiadomski, Kordian Kacperski
i Bartosz Kuczyk.
Wielkie brawa również za taniec.
Tak, choreografia ciężko wypracowana. Bartosz Kuczyk.
Sam układał.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie na nasz koncert. A w dzisiejszym koncercie z wielką radością wystąpili dla Państwa najmłodszy i najbardziej utalentowany Kordian Kacperski.
Świetny prowadzący, śpiewający, nawet układał choreografię, Bartosz Kuczyk!
I Mirosław Niewiadomski!
Dziękujemy serdecznie. A nawet bardzo.
Mirosław Niewiadomski, Kordian Kacperski
i Bartosz Kuczyk.
Drodzy Państwo, dziękujemy serdecznie za